Wcale nie nagrywam tego po raz trzeci, znaczy tego wstępu po raz trzeci. Wcale, wcale nie wiem, jak zaczyna się filmy. Kiedyś to było takie proste. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Robimy kolejny raz, już zapowiadam, Kulturalna Szafa reaktywacja, czyli wracam. Wracam, mam nadzieję, że wracam, dlatego że mam kilka filmów, które chcę dla Was nagrać, mam kilka tematów, które chcę poruszyć, kilka rzeczy, o których chcę z Wami pogadać i mam nadzieję, że przez lato uda mi się to ogarnąć, zebrać, nagrać, wstawić. A dzisiaj mamy w sumie bardzo fajny filmik, którym się jaram, zrealizowany we współpracy z wydawnictwem Jaguar. Będziemy mówić o świetnych, fantastycznych książkach młodzieżowych na lato, które warto znać, które warto przeczytać, w których ja się zakochałam i które właśnie są dostępne na rynku polskim, więc jaram się i słuchajcie, z morelą w ręce, bo mam morelę, jestem przygotowana, z morelą w ręce. Witam Was, moi drodzy, zajadając morelę, przygotujcie sobie coś do picia, do jedzenia, może morelę. No i zaczynamy. Więc hej, cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa i witam Was się bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, który już umiera, ale nie rozmawiamy na temat tego. Słuchajcie, dzisiaj witam Was w super filmie, którym, jak już mówiłam wcześniej, bardzo, bardzo, bardzo się jaram. Teraz zanurzę się po książki. Zanurzam się. Wynurzam się. Wynurzam się. Słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie gadać o świetnych książkach, które oferuje wydawnictwo Jaguar na lato, którym ja się jaram i które bardzo, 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 bardzo mocno polecam, bo bardzo mocno wpadają w moje gusta czytelnicze, więc jeżeli macie podobny gust do mnie, to zdecydowanie będziecie zachwyceni tymi pozycjami. No i zaczynajmy. Mamy ich dość dużo, więc słuchajcie, bierzcie długopis i notujcie, co tam mamy, albo róbcie sobie screeny w trakcie filmu. I zaczniemy sobie w ogóle od mojej ukochanej autorki. Autorki, którą uwielbiam. Uwielbiam dlatego, że jej wyobraźnia nie zna granic. Jej wyobraźnia jest taka właśnie baśniowa. Ona pisze książki, które mają elementy baśni i wrzuca je w nasze realia lub tworzy po prostu nowe światy i też łączy je z naszymi realiami. Troszkę właśnie tak jak Sarah J. Maas ze swoją trylogią Dworów. Połączyła świat realny ludzi z światem fantastycznym. I Holly Black robi to zdecydowanie lepiej niż Sarah J. Maas, przynajmniej w mojej opinii. Jednak Holly Black pisze bardziej dla młodzieży, a Sarah J. Maas jednak ma ten element taki, można powiedzieć, dojrzały bardziej, bardziej dorosły. Co nie znaczy, że Holly Black nie pisze dojrzałych bohaterów, bo pisze dojrzałych bohaterów, jednak jej światy są takie bardziej młodzieżowe. Jej bohaterzy też są bardziej młodzieżowi, ponieważ oni mają po 16 do 18, chyba 20 lat.
No i słuchajcie, i książek Holly Black na rynku jest mnóstwo. I może zrobimy sobie jakiś na przykład maraton Holly Black przez lato, bo bardzo chętnie wrócę do początku Okrutnego Księcia. No ale zacznijmy sobie od samego początku Holly Black, czyli od Okrutnego Księcia i od trylogii Okrutnego Księcia, którą mam za sobą. Ja niestety, albo stety, mam angielskie wydania, ponieważ ja czytałam tą powieść w oryginale. Ja jestem zachwycona tą serią, wiem, że dużo osób mówiło, że ostatnia część jest słaba. Dla mnie jest świetna, dla mnie jest naprawdę cudowna, mi się to czytało naprawdę świetnie i właśnie zakończenie jest takie bardzo, bardzo, bardzo baśniowe. Więc jest to mega wciągająca seria i jeżeli uwielbiacie takie bohaterki, które nie są ani dobre, ani złe, one są tak gdzieś pomiędzy, w tej szarej strefie, że nie za bardzo wiadomo, do jakiej kategorii je przypasować, i jeżeli lubicie wątek romantyczny, który też nie jest taki typowy, ponieważ jest tam bardzo mocny hate-love relationship, to zdecydowanie jest to seria dla Was, bo zakochacie się i w głównej bohaterce Jude, i w Cardanie, a do tej serii dołączona jest też... O Jezu. Do tej serii dołączone jest też, już szukam, bo mam tutaj dużo książek, Dlaczego Król Elfów nie znosił baśni? I jest to cudowne, piękne wydanie, które jest dodatkiem, można powiedzieć, do całej trylogii, ale dodatkiem, który każdy fan powinien mieć, dlatego że są tutaj tak piękne obrazki. Są tak śliczne, w ogóle cała ta książka jest tak pięknie wydana, że jeżeli nie macie tego na swojej półce, to po prostu, o Jezu, płaczcie. Bo ja jak to zobaczyłam, to powiedziałam, czemu nie miałam tego wcześniej. Pięknie jest, ta książka jest cudownie wydana, pięknie to wygląda. Jest tutaj też takie spojrzenie naszego głównego bohatera Cardana na całą sytuację, na to, jak rozgrywało się wszystko. Szukam jednego obrazka, o. Jak rozgrywało się wszystko w trylogii Okrutnego Księcia, więc zdecydowanie fajna rzecz, ładna rzecz i po prostu chcecie to mieć na półce. Po prostu, jeżeli jesteście srokami okładkowymi, to zdecydowanie musicie to mieć na swojej półce. No i przechodząc dalej, jeżeli chodzi o Holly Black, to słuchajcie, że mamy tutaj jeszcze jedną serię, która w sumie każda książka opowiada troszkę o kimś innym, a i do tego mamy jeszcze jedną taką standalone. Jeżeli chodzi o standalone, to mamy Las na granicy światów, a jeżeli chodzi o te trzy książki, to proszę bardzo, oto one. I to jest seria Elfy Ziemi i Powietrza. I jeżeli chodzi o te książki, to niestety muszę powiedzieć, że są troszkę gorsze niż seria Okrutny Książę. Jednak wciąż są świetnie napisane, świetnie skonstruowane, ta fabuła naprawdę się lepi. I świetne jest to, że właśnie mamy ten element baśni, mamy ten element takiej ucieczki do świata baśniowego i no one są naprawdę świetnie napisane, bo Holly Black ma po prostu ten kunszt taki cudowny, świetny No i no nie mogę powiedzieć, że nie. Więc jak widzicie, bardzo dużo książek Holly Black jest na rynku polskim. Bardzo fajnie się je czyta, bardzo dobrze się je czyta i po prostu siada się i się je czyta. To ja mam tak, że po prostu siadam i czytam Holly Black, ja nie potrafię się od niej oderwać, bo ten świat baśniowy mnie wciąga i no nie mogę. No nie mogę. Uwaga, bo spadły. A jeżeli chodzi o oprócz Holly Black, kogo my tam mamy oprócz Holly Black? Więc słuchajcie, ostatnio wydawnictwo Jaguar wydało książkę Spell's Trouble od PC Cast i Christine Cast. Możecie je znać z całej serii o Domu Nocy, wampiry i tak dalej. To był ten wielki hit obok Zmierzchu, który również wyszedł u nas i było tej części było milion. Ja przeczytałam chyba z 5 i dam spokój, bo już mnie tak zaczęła irytować ta seria. Ale PC Cast i Christine Cast mają coś w sobie. Jakby mają, te autorki mają jakiś czar, który potrafią rzucać na czytelnika. I ja to wyczułam w Domu Nocy i dlatego przeczytałam 5 części, jednak później jakoś tak uciekłam od tego. Ale jeżeli chodzi o Spell's Trouble, to tutaj mamy troszkę inny wątek, również fantastyczny, bo mamy wiedźmy, mamy dwie bliźniaczki, siostry, które obie są spadkobierczyniami bardzo starej rodziny wiedźm. Oczywiście całość się dzieje w Salem, bo Salem jest magicznym miejscem. One są nastolatkami, więc mamy połączenie tych nastoletnich problemów z problemami z czarami, problemami z dojrzewaniem, problemami z mamą, problemami z innymi rzeczami itd., itd., itd. Nie chcę za dużo zdradzać oczywiście, bo powinniście sami odkrywać fabułę. Jednak, jeżeli chodzi o Spell's Trouble od PC Cast i Christine Cast, tutaj mam zastrzeżenie. Tak jak Holly Black. U Holly Black potrafię tak przymknąć oko na niektóre rzeczy, które są takie aż za młodzieżowe dla mnie i takie aż za cringe'owe. Tak w Spell's Trouble mam z tym lekki problem, mam z tym pewien zgrzyt. Ta książka jest fajnie napisana, dobrze się ją czyta, wciągasz się, siadasz i po prostu czytasz, więc ona na taki letni read jest naprawdę fajna. Jednak mam tutaj kilka zastrzeżeń, dlatego że tam się kilka rzeczy nie łączyło. Tam jest też tak, że ta fabuła jest taka nienowoczesna, tak mogę to nazwać. Dlatego, że mi to bardzo przypomina te czasy właśnie Dom Nocy, Zmierzchu i tak dalej, kiedy ja miałam 16, 15 lat i czytałam właśnie takie książki i przez ten cały czas, czyli przez te 10 lat, bo już mam 25 lat, przez te 10 lat, kiedy czytałam inne książki właśnie takie młodzieżowe, to ja widzę, jak książki młodzieżowe się zmieniają, troszkę inne problemy dotykają, troszkę inaczej też są konstruowane te fabuły, bohaterowie, wszystko jest takie bardziej, można powiedzieć, skomplikowane, ale równocześnie też fajne, fajnie opakowane. A PC Cast i Christine Cast niestety pokazały, że one przez ten cały okres czasu, kiedy inni autorzy ewoluowali, bardzo ciężkie słowo, straszne, One zostały gdzieś tam w tyle. I to jest fajne z jednej strony, jeżeli chce się człowiek cofnąć do tych czasów, chce przeczytać coś właśnie z tamtego okresu, można powiedzieć, ale nie jest fajne, jeżeli nastawiamy się na coś takiego fajnego, współczesnego, nowoczesnego, co nas naprawdę zwali z nóg. Tak jak Holly Black. Więc ja niestety mam problem z PC Cass i Christine Cass i ze Spell's Trouble, bo z jednej strony wciągnęłam się i dobrze mi się to czytało, ale z drugiej strony w pewnych momentach występował brak logiki, w pewnych momentach czułam aż za bardzo tam te 10 lat właśnie pomiędzy jakby, nie, wiecie, o co mi chodzi. Czułam ten okres czasu, że ta książka nie jest tak współczesna, jak powinna być. I moim zdaniem ta książka miała tak duży potencjał. Ja tak lubię w ogóle taką tematykę, gdzie mamy bliźniaczki, która jest gdzieś tam magia, połączmy to. Fajnie, super, jest tam, jest potencjał, ale czemu nie został dobrze wykorzystany? Czemu ci bohaterowie czasami byli tacy płascy? Czemu nie było aż takiego, wiecie, takiego rwania serca w niektórych momentach? Niestety PC Cass i Christine Cass się aż tak nie rozwinęły przez te 10 lat. One zostały gdzieś tam przy tym Domu Nocy i no, w zależności od tego, jakie książki szukacie, no to może, a może jednak na przykład, czekajcie, sięgam, a może, jak uważacie? To jest jakby wasz wybór, czego akurat potrzebujecie. Ale mam jeszcze jedną polecajkę. I słuchajcie, moja ostatnia polecajka, jeżeli chodzi o wydawnictwo Jaguar i o letni read, który sobie właśnie z nimi robię, to jest oczywiście Kiera Cass, która jest tak cringe'owa, <laughs> że to jest taki guilty read. Ja, no niestety, jeżeli chodzi o Kierę Cass, to ja nie mogę się powstrzymać i czytam każdą jej książkę. I nieważne, czy jest okropna, czy jest słaba, to sam ten świat rywalek, sam świat bali, kostiumów, tego wszystkiego, zamków, królewiczów, on mnie tak wciąga. Ja uwielbiam tą po prostu książkę, uwielbiam tą serię, uwielbiam Kierę Cass i no jest to guilty read, bo ja tam widzę taki czasami brak logiki i czasem to jest takie młodzieżowe i tak aż boli czasami wybór bohaterek, albo co one robią, albo w jakim kierunku idą, albo kogo wybierają, ale z drugiej strony to jest tak urocze, to jest tak ładne i to jest tak fajne, to takie... Znacie to uczucie, kiedy wiecie, że książka jest słaba, ale równocześnie też tak się nią emocjonujecie, że nie dajecie rady. To jest właśnie to. To ja mam ten związek z Kierą Cass i ja zawsze polecam Kierę Cass, bo ona jest cudowna, jeżeli chodzi właśnie o lato. Bo ja sobie biorę jej książkę i ja znikam. I mnie kompletnie nie ma. I ja sobie siadam na ogrodzie i ja potrafię przeczytać jedną jej książkę przez cały dzień i po prostu i tak się emocjonować i rzucać tą książką po całym trawniku, bo o Jezu, Chryste, dlaczego to się dzieje? Więc słuchajcie, Ta seria już wyszła, którą bardzo, bardzo, bardzo mocno polecam. Rywalki, Elita Jedyna, cudowna seria. Kolejna seria jest o córce naszej głównej bohaterki z Rywalek, a teraz niedawno wyszła kolejna seria, tutaj wrzucę dwie okładeczki, ponieważ właśnie wychodzi druga część Zdrajczyni, której patronuję, bo jak dostałam taką propozycję, to no nie mogłam, bo to Kiera Cass oczywiście i Zamki i Królewiczowie, Królewiczowie i tak dalej. To jest chyba też to, co mnie przyciąga u Holly Black, czyli ta baśniowość, wiecie? Teraz tak mi przyszło, że w sumie właśnie Kiera Cass też jest taka baśniowa. Ona jest taka, że co by było, gdyby księżniczki Disneya mieszkały w troszkę innych czasach i troszkę inaczej by to wyglądało. I byłoby trochę bardziej brutalnie i zabójczo. No tak można chyba podsumować Kierę Cass. Więc słuchajcie, zdecydowanie na letni read polecam Kierę Cass i właśnie jej nową serię. Znaczy, nową serię. No w sumie nową serię. Druga część wychodzi teraz właśnie niedługo, więc moi drodzy, sięgajcie. I jeżeli chodzi o książki, które Wam polecam na lato, to zdecydowanie te trzy serie są dla Was. Więc słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że sięgniecie po którąś z moich tutaj letnio-readowych propozycji. Dawajcie znać oczywiście, co myślicie o Holly Black. Jeżeli czytaliście Spells Trouble, to oczywiście też dajcie znać. No i jeżeli uwielbiacie albo nienawidzicie Kiery Cass, bo też są takie osoby, które jej nienawidzą, to oczywiście też dawajcie znać. To by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Z letnim i takim pozdrowieniem, i taką bryzą, którą Wam wysyłam, ponieważ jest 30 stopni na zewnątrz, więc mam nadzieję, że troszkę ta bryza Was tak ochłodzi. To by było na tyle. Moi drodzy, miłego dnia, na razie!